Ale moc.
Jest moc. Dobra, słuchajcie, to tak, żeby było co nieco z tego naszego spotkania.
I
Zaraz się tam wszystkiego dowiecie. Nie wiem czemu, ale wyszło. To, co widzicie tutaj, to jest, nie powiem replika, ale pewne wyobrażenie na temat bombardy z wyraźnie zaznaczoną częścią prochową i z wyraźnie zaznaczonym kielichem, który przychodził kamienny pocisk. W 1382 roku podczas oblężenia Pyzdr, o którym pisał w kronice Janko z Czarnkowa, kula przebiła się przez wrzeciądze zamku, podwójne dębowe, i plebana Mikołaja z Biechowa, który przechodził akurat, miał pecha przechodzić przez dziedziniec, uśmierciła. W rekonstrukcji artylerii my sobie musimy
Nie huknie mi teraz, nie?
nieustannie jesteśmy nad barykadą, w rozkroku pomiędzy bezpieczeństwem a ewentualnym realizmem. Wiadomo, że działa z tamtego czasu były początkowo skuwane ze stalowych czy z żelaznych listew.
Radek, zrobisz krok do przodu? Krok do przodu, do przodu, do przodu, do przodu.
Jak sobie waszmość życzysz. Były skuwane ze stalowych albo czy żelaznych listew, odlewane, a ich wytrzymałość była ograniczona, więc trudno teraz dla odtworzenia realiów tamtej epoki ryzykować technikę wytwarzania działa, którego przydatność i którego żywotność jest mocno, mocno ograniczona. Życie i zdrowie ma się jedno, więc chyba ta wierność realiom technologicznym nie popłacałaby tak bezwzględnie. Tym bardziej, że na pokazach czy w bezpośrednim sąsiedztwie tego sprzętu znajdują się ludzie postronni, znajdują się widzowie i tak dalej, i tak dalej. Tak mogła wyglądać ta bombarda. Jedyny taki najbardziej reprezentatywny, zachowany artefakt to jest słynna bombarda z Kurzętnika, którą datuje się na rok 1414 i która aktualnie jest przechowywana na zamku w Malborku. I tak naprawdę wiemy o nim, że w rejestrach krzyżackich była ona rejestrowana jako puszka miedziana z A o jej użyciu, o jej skuteczności, o jej zastosowaniu tak naprawdę nie wiemy nic. Artefakt jest przepiękny. Jeżeli ktoś jest czuły na takie historie, a myślę, że wszyscy jesteśmy czuli, zapraszam do zamku w Malborku, obejrzyjcie sobie tą historię, bo to naprawdę poszerza horyzonty i rozpala wyobraźnię. To tak mniej więcej na temat działa. Dalej kwestia paliwa. Czarny proch. 75% saletry, 15% węgla, 10% siarki. Cała tajemnica to jest granulacja. Nie wolno, jeżeli ktokolwiek z Was chciałby kiedyś spróbować własnego wytwórstwa, nie wolno tego robić na sucho, nie wolno poprzestać na prostym mieszaniu składników. To nie może pylić, to nie może zostawiać brudu na ręku.
Tutaj, Radek. To pokaż tam do kamery.
Mass media przede wszystkim. To nie może zostawiać brudu na ręku, bo taka pyląca się mieszanina jest mocno, mocno wybuchowa.
A co tam?
Natomiast po wymieszaniu na mokro, po wysuszeniu i po granulacji, jeżeli proch będzie trzymany z dala od wilgoci, jeżeli nie będzie na niego oddziaływało coś z atmosfery, czy coś z pojemnika, w którym się przechowuje, to jest praktycznie wieczny, jest niezniszczalny. Przy założeniu, że trzymamy go z daleka od wilgoci. Granulacja, robienie na mokro, bezpieczeństwo absolutnie, bo ta reakcja zachodzi z prędkością kilkuset metrów na sekundę i wytwarza temperaturę no około chyba 1000 stopni, więc nie ma mowy o tym, żeby niekontrolowana dawała się w jakiś sposób zatrzymać albo kontrolować. Będzie działała, będzie działała, będzie działała do wyczerpania paliwa. Co zniszczy, co uszkodzi po drodze, to Pan Bóg jeden wie. Więc ewentualna produkcja czy ewentualne wykorzystanie czarnego prochu to jest kwestia daleko, daleko posuniętego bezpieczeństwa. Do ewentualnego dawkowania, no to już trzeba również stosować zdrowy rozsądek przede wszystkim. Ja nie mogę powiedzieć, że na takie działo super bezpieczne jest na przykład 10 gramów albo 11 gramów, a 15 to już jest niebezpieczne i to już się zaczyna w tym momencie ryzyko. Jedyne, co można z całą odpowiedzialnością rzec, to to, że im większy ładunek, tym większe ryzyko. Więc nie przesadzać z ładunkiem, nie przesadzać z napychaniem rury, bo to, że się uda 100 i 200 razy, to w zestawieniu z tym jednym, jedynym, 201 czy 101 razem nieudanym nie będzie miało żadnego znaczenia po prostu. Więc nie ryzykować, niezależnie od tego, jak się człowiek czuje pewny, jak się czuje w temacie, jaki efekt chce osiągnąć. Lepiej nasypać mniej niż nasypać więcej. Do tego działa Wypraktykowana jest łyżeczka prochowa, która powtórzona jak gdyby dwukrotną dawką zapewnia w naszej ocenie w miarę bezpieczny i w miarę atrakcyjny dla widzów efekt wizualny i akustyczny. Maciek sypie do lufy dwie takie łyżeczki. Czasami jak nie widzę albo udaję, że nie widzę, to nasypię trzy, za co mu się zdarza zebrać opieprzy od tatusia, no ale generalnie to jest rozsądny człowiek. Kwestia otworu zapałowego. Jak widzicie, sterczy z niego współczesny lont. To jest też ukłon w stronę bezpieczeństwa. Nie powinno tak być, ponieważ zapał, czyli ten otwór, który doprowadza płomień do komory prochowej, powinien być przed odpaleniem zasypany najdrobniejszym prochem panewkowym. I odpalenie takiego ładunku powinno polegać na zbliżeniu otwartego ognia do panewki. Prędkość takiej reakcji, tak jak mówiłem, to jest kilkaset metrów na sekundę, więc artylerzysta nie ma czasu, żeby przy tak szybkiej reakcji odejść na bezpieczną odległość, żeby nie ryzykować jakiegoś tam wypadku. Stąd też stosujemy te ląty, które są, tak jak mówię, kompromisem pomiędzy zamierzonym czy oczekiwanym efektem, a historiami bezpieczeństwa. Maciek nasypał do rury dwie łyżki, mam nadzieję, naszego prochu. Teraz ładunek jest ugnieciony, nie utłuczony, i tylko ugnieciony. To, że jest to zrobione dobrze, widać po lekkim ruchu na lącie pod tytułem siedzi twardo, czyli został obsypany ładunkiem i nie będzie, i zminimalizowano ryzyko, że lont się wypali, a nie zajmie się ładunek prochowy. Kwestia przybijania. To też jest jakaś tam praktyka i też bardzo daleko idący kompromis pomiędzy bezpieczeństwem a wiernością realiom historycznym, bo w starych działach, tych spod Pyzdr, czy tych spod Grunwaldu, czy wszystkich późniejszych, komora prochowa po podaniu ładunku prochowego była zaślepiana kołkiem z miękkiego drewna. Dla osiągnięcia większego ciśnienia ten ładunek był fizycznie przybijany drewnianym kołkiem, ponieważ, no łatwo to wytłumaczyć, proch ówczesny był produkowany z surowców kopalnych, znaczy saletra była kopalna, była minerałem po prostu o dużym stopniu zanieczyszczenia, więc jej wydajność energetyczna jako utleniacza była dużo mniejsza. Teraz, kiedy mamy ją czyściusieńką, bo jest produktem jakiejś tam reakcji chemicznej, te ciśnienia są ogromnie większe, więc nie warto ryzykować rozsadzenia lufy dla jakiegoś no, mało, mało, mało ważnego czasami efektu. Więc nie przybija się żadnym kołkiem, nie przybija się żadnym trwałym elementem, przybija się czymś, co my nazywamy tutką, Od po prostu trocinki zwinięte w gazetę. Przyspiesza to ładowanie, bo czasami, jak wiecie, na pokazach od artylerzystów się wymaga szybkiego tempa ładowania i używania dział. Ładuje się to tak kilkoma takimi przybitkami, też bez przesady. Ugniata i praktycznie bombarda jest gotowa do użycia.
Uchwyt. Brak sznurka jeszcze na wszystkich rzeczach.
O, dokładnie. Kwestia bezpieczeństwa. Maciek tutaj zaznaczył ważną kwestię. Narzędzia najprostsze, drewniane, bez żadnych metalowych końcówek, bez żadnej stali, bez niczego, co krzesze iskry w kontakcie z lufą. Łatwo w tym momencie tą historię, nie daj Boże, zainicjować, a powstrzymać, tak jak mówiłem, tego się już po prostu nie da. Wszystko drewniane, żadnych roboczych końcówek, które się mogą ułamać, które mogą zostać w lufie, które, nie daj Boże, mogą skrzesać iskrę.
Bez nasadek przede wszystkim.
Kwestia bez nasadek wszelakich.
Ludzie okuwają czasem.
No,
To zostaje w lufie, bo się obluzuje.
dokładnie tak.
Odpadnie, zostanie, wyciągniesz w pośpiechu, nie zauważysz, odpalisz, poleciało.
Trafisz, nie daj Boże, zabijesz.
Drewno. Drewno bez żadnych elementów do obwiązania dłoni sobie.
Dokładnie tak. Znowuż kompromis pomiędzy bezpieczeństwem a realiami historycznymi. Kwestia bezpieczeństwa dłoni operatora. Małpi chwyt, żeby nie daj Boże nie poleciało z kciukiem. W ten sposób. Małpi chwyt przy korzystaniu z łyżek prochowych, przy korzystaniu z wyciorów, przy korzystaniu ze stempli. W ten sposób. Kciuk na wierzchu. Żadnych pętli, żadnych elementów do wieszania w cekhausie na przykład, żadnych rzemieni, niczego. Małpi chwyt i proste, najprostsze drewniane narzędzia.
Ale historycznie było z tymi, żeby coś tam zawiesić, tak?
Było, bo wymogi cekhausu, magazynu, zbrojowni były takie, że jego nadzorca lubił wiedzieć, ile ma i czego ma.
Rozumiem. Mhm.
My natomiast uważamy, że nie będziemy mnożyli ryzyka w tym momencie, bo kciuk ani dłoń nie odrasta, mamy ją jedną, więc trzeba o nią dbać.
Okej. Mhm.
Działo jest gotowe do użycia. W czasach 500-600 lat wstecz, po zabiciu ładunku prochowego w komorze drewnianym kołkiem, przychodziłaby do części wylotowej okrzesana z kamienia kula, która byłaby uszczelniana pakułami, skórą, wszelakimi historiami takimi miękkimi, nie powiem papierem, bo byłby za drogi, czy pergaminem, ale takimi właśnie historiami jak skóra, jak tkanina, jak pakuły, żeby zwiększyć ciśnienie w komorze, żeby zminimalizować straty energetyczne, które się nieuchronnie dokonują pomiędzy obrobioną dosyć zgrubnie kulą kamienną, a odlaną albo skutą z listew dosyć zgrubnie lufą i tą jej częścią wylotową. Po prostu była to próba na zaoszczędzeniu, na energii, która miała iść w wylot, miała tą kulę popychać, a nie się rozpraszać gdzieś tam na boki. No i cóż, sznur ognisty to też jest kompromis pomiędzy kwestią historii a kwestią bezpieczeństwa. Bawełniany splot namoczony w wodzie z saletrą, wysuszony, pięknie się pali, żarzy się w takiej temperaturze, że można spokojnie lont odpalić bez obawy, że zgaśnie, że chwyci, nawet w wilgotnej aurze czy w czasie deszczu. Taka historia się pomalutku żarzy, ładnie pachnie. 100% skuteczności generalnie w tym momencie. Maciek zaraz odpali, coś tam huknie. Kwestia, o której mówiłem na początku, nie stajemy ani jako operator, w cudzysłowie, ani jako widz, nie stajemy za częścią tylną bombardy, bo jeżeli cokolwiek, nie daj Boże, tfu, tfu, w głupi łeb odpukać się zdarzy, to na ogół jest to odpadnięcie tej tylnej części i miecie sobie tam gdzieś do tyłu. Na boki sytuacja się do tej pory nie zdarzyła, więc zakładamy, że po obu stronach ta kwestia jest bezpieczna dla widza i dla operatora.
Oddalenie ładunków pozostałych od.
No wiadomo. Po strzale z lufy miecie się proch niedopalony, który często dopala się dopiero poza lufą. Niosą się historie z przybitki pod tytułem żarzący się papier, żarzące się trociny. Czasami w trocinach zdarzy się jakiś grubszy kawałeczek drewienka, który też się w tych ogromnych ciśnieniach i przy dużej temperaturze potrafi zapalić. Więc starajcie się tak lokować swoje działa i generalnie broń czarnoprochową, żeby ta historia niesiona wiatrem na boki lub przed lufę nie zapaliła czegoś, czego nie chcecie zapalić. Stąd ładunki prochowe zawsze odsunięte, ładunki prochowe w jakichś opakowaniach, najlepiej drewnianych, bo to nie elektryzuje, a izoluje od otoczenia wystarczająco dobrze, w osobnej skrzyneczce, która jest zawsze zamknięta. Na baterii nie zostaje, przepraszam, używam określenia współczesnego bateria, wtedy pewnie tak nie mówiono, ale to łatwiej nam zrozumieć po prostu. W okolicy działa nie zostawiać otwartych puszek z prochem, nawet jak jest największy ferwor bitewny i największe oczekiwania co do prędkości ognia, zamykać, odkładać, zamykać wieczka, kontrolować historię przed oddaniem strzału. Dowódca czy ktoś, kto ma pieczę nad przebiegiem sytuacji, patrzy, zanim odpali. Tej reakcji nie da rady zatrzymać po prostu.
Zgłaszam się. Kolega Dzienisz może opowiedzieć, co się stanie, jak będzie się miało niezabezpieczony ładunek w torbie.
Widziałem to na własne oczy i do tej pory jestem pod wrażeniem.
Ja nie.
Tego byśmy właśnie chcieli uniknąć.
No ja wiem.
Bo to wystarczy jeden rozłożony kawałek i ci się historia może skończyć.
Dokładnie tak.
Miał w torbie, ładunek strzelał z hakownicy, coś mu tu, nie wiem, wy widzieliście ogólnie, ja wiem, że się zajął cały ogniem, spalił sobie habit, spalił sobie dublet, koszula też jest z dziurą, tu mu wszystko wyjarało, nie?
Pół twarzy, że otwarta od góry.
Miał szczęście, że puszka była w torbie od jego kierunku na zewnątrz.
Tak.
Mhm.
Więc gościowi poszło, znaczy właśnie na tył. I facetowi ten płomień to poszedł tak, wiesz, pod pachą tutaj.
No Dzieniszowi, tam siedzi.
Tak.
<laughs> Żyje.
Ja to widziałem, widzieliśmy to na własne oczy, rzecz się działała w Skarszewach
Żyje. Ale
Tak, dokładnie.
w czasie imprezy krzyżacko-husycko-joanickiej chyba jakoś, tak?
Tak.
W każdym razie śmiechu było co niemiara, chociaż nie wszyscy się śmiali, bo ja bym na jego miejscu się nie śmiał. Był bardzo blisko generalnie. Takich historii chcemy i musimy unikać, jeżeli człowiek nie ma ochoty potem nie spać po nocach i się zastanawiać, kiedy i za co zostanie pozwany i ile zer będzie miało ewentualne odszkodowanie. Dobra, to Maciek czyni swoją powinność, koledzy się tak odsuwacie, tak jak mówię, zadziała.
Maciek, proszę, żeby się powstrzymał na sekundę.
Jest moc, jest echo, jest zapach. Warto żyć dla tych momentów.
nie? Fizycznie dmuchnąć.
O kurde. Zobaczcie, ile tam tego jest.
Tam wciąż się nie dopalają resztki, zawsze zostaje. A jak doładujecie kolejną partię za szybko, to może się okazać, że się zdziwicie, jak wypali za szybko. Taka też rzecz z doświadczenia tutaj.
Nazywamy to chędożeniem, bez żadnych podtekstów. W każdym razie bierze się albo wycior, albo stempel i się lufę przed kolejnym podaniem kolejnego ładunku chędoży. Czyli dogaszamy w środku to, co się z przybitki lub z ładunku prochowego mogłoby ewentualnie nie dopalić. I działo jest gotowe do kolejnego załadowania.
I lecimy na nowo.
I lecimy na nowo. Ile fabryka dała?
Plomb, proch, przybić i jazda.
Dawaj, co tam.
Właściwie to jeżeli ktoś ma...
Mamy ogromny szacunek dla ludzi, którzy walczą wręcz. Mamy ogromny szacunek dla strzelców, dla kuszników, ale jakby to rzec, a nie skłamać. Każdy z Was jest w stanie do pewnego momentu swoje działania na polu kontrolować. Miecz można wyhamować, skręcić. Można powstrzymać coś, co się zdaje wyjęte spod kontroli. Tutaj nie ma kuźwa takiej opcji. Po prostu. Jak już się zacznie na tej panewce kotłować, nie ma silnego, żeby zatrzymać, żeby przesunąć, skręcić, przekręcić. Jeżeli coś jest na linii strzału, może oberwać. Więc bardzo proszę, jeżeli kiedykolwiek się czarnym prochem zainteresujecie bliżej, kiedy będziecie używali broni czarnoprochowej, albo kiedy będziecie Widzieli, że ktoś jej używa. Zwracajcie uwagę na to, co tu zostało powiedziane. Ani ręce, ani oczy nie odrastają. Części zamiennych nie ma. Nie mówiąc już, że pięciu żyć jak kot, nikt z nas też kuźwa nie dostał.
To może jak ktoś ma ochotę, to zapraszam do obsługi.
To niech próbuje.
Wszystko pokażę i wytłumaczę. A tak coś się zrobi, to już człowiek wie.
Dobra, Maciek.
Znaczy,
Lącik.
Generalnie fajna zabawka,
Do
Nagrywamy go włącz.
może Paweł spróbował.
otworu. Wkręcając, żeby się nie złamał gdzieś.
Nie złamać.
W tamtym roku jak próbowałem.
Po prostu wkręcić go do otworu.